Niedzielne popołudnie w Krośnie, które miało być świętem dla miłośników motoryzacji, zamieniło się w scenę dramatycznych wydarzeń. Na płycie lokalnego lotniska, gdzie po raz pierwszy gościła impreza Moto Show Poland 2025, doszło do tragicznego wypadku. Podczas jednego z pokazowych wyścigów na dystansie 1/4 mili rozpędzony samochód niespodziewanie wypadł z toru i wjechał w grupę stojących nieopodal widzów. Bilans tego zdarzenia jest niezwykle poważny. Co najmniej 18 osób odniosło obrażenia, a stan kilku z nich określony jest jako ciężki. Do wypadku doszło około godziny 12:30 w trakcie jednej z głównych atrakcji imprezy, wyścigów na krótkim dystansie, gdzie potężne maszyny o mocy przekraczającej nierzadko 1000 koni mechanicznych demonstrują swoje oszałamiające przyspieszenie. Z relacji świadków i wstępnych ustaleń policji wynika, że jeden z kierowców, 27-letni mężczyzna, tuż po starcie stracił panowanie nad swoim pojazdem. Samochód wpadł w poślizg, zjechał z wyznaczonego toru jazdy i z dużą siłą uderzył w kibiców obserwujących zmagania. W internecie pojawiły się nagrania ukazujące moment tragedii. Widać na nich dwa samochody ruszające z linii startu, po czym jeden z nich gwałtownie traci przyczepność i kieruje się w stronę tłumu. Natychmiast po zdarzeniu na miejscu zaroiło się od służb ratunkowych. Skala wypadku wymagała zaangażowania ogromnych sił i środków. Jak poinformował komisarz Paweł Buczyński, rzecznik Komendy Miejskiej Policji w Krośnie, obrażenia odniosło 18 osób. Spośród nich 14 z uwagi na rodzaj i rozległość urazu wymagało natychmiastowego przetransportowania do szpitali. Stan kilku najciężej rannych osób określany jest jako poważny, co oznacza, że lekarze toczą walkę o ich zdrowie, a być może i życie. Funkcjonariusze policji podkreślają również, że liczba poszkodowanych może jeszcze wzrosnąć. Często zdarza się, że osoby będące w szoku lub z pozornie niewielkimi obrażeniami zgłaszają się do placówek medycznych dopiero po pewnym czasie, po powrocie do domów, gdy pierwsze emocje opadną, a dolegliwości bólowe się nasilą. Akcja ratunkowa była prowadzona na najwyższych obrotach i trwała kilka godzin. Na miejscu pracowało około 30 strażaków, którzy zabezpieczali teren wypadku, pomagali w ewakuacji rannych i neutralizowali ewentualne zagrożenia, takie jak wycieki płynów eksploatacyjnych z uszkodzonego pojazdu. Do dyspozycji było również 11 zespołów ratownictwa medycznego, których personel udzielał pierwszej pomocy poszkodowanym i przygotowywał ich do transportu. Ze względu na dużą liczbę rannych i potrzebę szybkiego dostarczania ich do specjalistycznych ośrodków, do akcji włączono aż 3 śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego z baz w Sanoku, Lublinie oraz Kielcach. Działania służb trwały kilka godzin. Priorytetem było zabezpieczenie poszkodowanych i szybki transport do szpitali, relacjonował starszy brygadier Marcin Betleja, rzecznik podkarpackich strażaków, podkreślając sprawną koordynację i determinację wszystkich zaangażowanych służb. Kierowca samochodu, który spowodował wypadek, został natychmiast zatrzymany i poddany badaniom. Jak przekazał komisarz Buczyński, 27-latek był trzeźwy w chwili zdarzenia. Niemniej jednak, zgodnie ze standardową procedurą w takich przypadkach, pobrano mu krew do dalszych szczegółowych badań toksykologicznych, które mają na celu wykluczenie lub potwierdzenie obecności w jego organizmie innych substancji psychoaktywnych mogących wpłynąć na jego zdolności prowadzenia pojazdu. Impreza Moto Show Poland 2025 odbyła się w Krośnie po raz pierwszy, przyciągając entuzjastów szybkich samochodów i motocykli. Główną atrakcją były właśnie wyścigi na dystansie 1/4 mili.
W których startowały pojazdy o ekstremalnych osiągach, samochody legitymujące się mocą przekraczającą 1000 koni mechanicznych oraz motocykle zdolne pokonać ten dystans w około 9 sekund. Takie parametry świadczą o ogromnych prędkościach i przyspieszeniach, a co za tym idzie, o potencjalnym ryzyku, jeśli coś pójdzie nie tak. Obecnie trwa szczegółowe wyjaśnienie przyczyn i okoliczności tego tragicznego wypadku. Śledczy będą musieli zbadać wiele wątków. Stan techniczny pojazdu, który wypadł z toru, kwalifikacje i doświadczenie kierowcy, sposób zabezpieczenia toru wyścigowego oraz stref dla publiczności, a także ogólną organizację imprezy pod kątem bezpieczeństwa uczestników i widzów. Na razie nie wiadomo, czy impreza zaplanowana jako kilkudniowe wydarzenie zostanie kontynuowana po tym dramatycznym incydencie. Nie jest również znana dokładna liczba osób, które przebywały na terenie lotniska w chwili wypadku. Tragedia w Krośnie jest bolesnym przypomnieniem o tym, że sporty motorowe, choć niezwykle ekscytujące, niosą ze sobą nieodłączne ryzyko. Zapewnienie maksymalnego bezpieczeństwa zarówno zawodnikom, jak i publiczności musi być absolutnym priorytetem dla organizatorów tego typu wydarzeń. Odpowiednie bariery, strefy bezpieczeństwa, przeszkolony personel i rygorystyczne przestrzeganie procedur to elementy kluczowe, by minimalizować prawdopodobieństwo tak drastycznych zdarzeń.